Dobra, głośnik, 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 głośnik jest. A cześć, z Minecraft Survival bez mobów. Dzisiaj sobie tworzymy nowy serwer. Dlatego, że tamty przez przypadek przy czyszczeniu, no usuwaniu potrzebnych, no to niepotrzebnie usunąłem ten serwer, którego nie potrzebowałem usuwać. Dobra, zajmijmy się nazwą. Dobrze, co jest z creeperem? Creeperowy wybuch. Creeper wybucha. Wybuchowice. Wybuchowice. Wybuchowice jest L. Ciekawe, co tutaj. Jaką grę, jaką no grę w Minecraft gram, ale jaką mapę? Myślę, że kozacką mapę. No nie, się zawiesiło, no przecież czemu przy stworzeniu to teraz tak, a na pewno serio. Serio, nie wierzę w ciebie, Minecraft. Nie miałeś kiedyś się zwiesić i niechcąco wcisnąłem zamknij aplikację. Taki ja jestem głupi, matołem jestem. Takim matołem tworzy nam świat. Nie, co ja jest? Nie wytrzymam, ja nie wierzę. No sobie się położę na łóżko. I jest wygodnie. Telefon do ręki, o tak, o tak. Choinka jeszcze stoi na łóżku, nie wiem, kiedyś zabiję, kiedyś zniknie na pewno. Dobra, teraz tylko luz, luz, luz. No, stworzyło mi świat. Bagna. Serio. No dobra.
Ale jak nie chcę być na bagnach, to tam mogę. Ale chyba pójdę bagnami. Trzcinę tamtą złowi wezmę. Dobra, zbieramy. Dobra, patylki. Stój, jedzenie jest. Nie, ja mam plan. Czemu? Może być Minecraft Survival. Tamten odcinek już nie jest ważny. Weźmy na normalny. Tutaj jedzonko sobie postawię. Zrobię tu mały porządek. Od czego zaczniemy? No od craftingu podstawowa rzecz. Każdy chyba ma crafting na swoim serwerze. Chodzi mi o przetrwanie, bo crafting na creative, game mode creative nie jest ważny. Chodźmy po trzcinę. Będziemy mieli książeczki, ogarniemy enchanting. Będzie wszystko git. Szukamy wioski, ale to jeszcze nie na tym. Tak na razie będziemy tylko ogarniać rzeczy. Dobrze, ogarnijmy sobie owce pierw. Od najważniejszej rzeczy zaczniemy.
Hop. Hop. Wywalę go sobie. Tutaj się ustawimy. Dobra, trudno pozbyć się tego kilofa. On jest zbyt uparty. Ile odcineczek trwa? A, 6 minut. Na wstępie tak trudno nie będę. Tak długo, krótko nie będę. Wiejmy. Widziałem tego wodnego. Lecim. Jak na razie nie widzę żadnego znaku, gdzie mogę szukać. Nie widzę żadnego w ogóle terenu, gdzie mogę szukać wiochy. Bo z tego bym chciał zrobić super serię. Tym razem częściej by się pojawiała. Zion. Krówka. Krówka. Węgiel przyda się. Lecim. Ja widziałem owce. Mam konika sobie.
Jakiś ziół. Zobaczymy, jaką mi kompletnie da. Tak, no to chociaż da jedzenie. No, że do cave'a. Wolałbym nie iść. Chodźmy, ja sobie nie jestem zbyt dobrze uzbrojony. To chodźmy. Dziwne, a nie. Chodźmy na bagna, ale nie, na bagna jest wiedźma. Może się napotkać, ja nie umiem się bić z wiedźmą. Creeperowy chyba koksem nie będzie w Minecraft Survival. Aj. Trochę. Na święty wypadek. Się podbuduję, bo kiedy wejdę na serwer, nie chcę od razu, żeby była noc. No właśnie, już się robi. Stój, cięcie, cięcie. Pożegnam wam w takim pięknym zachodzie słońca. Myślę, że wam odcinek się podobał. Jak tak, no to dajcie łapkę w górę, subika. Myślę, czekaj, czy się da z różnej kolory wełny? Oczywiście, że się nie da. Po co ułatwiać komuś życie? Dobra, widzimy się na kolejnym odcinku. Pa! Mówię pa.